Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak, jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak właśnie, w dzisiejszej Ewangelii, mam nadzieję, że zauważyliście, pojawiają się takie dwie grupy ludzi. Jedna grupa to niewiasty, które uwierzyły aniołowi trochę wcześniej, uwierzyły aniołowi, który im powiedział, że Jezus zmartwychwstał, że Jezus żyje i że mają to oznajmić uczniom Jezusa, które szły i spotkały samego Jezusa, szły wierząc w tą prawdę, trzymając się tej prawdy. No i druga grupa to żołnierze i arcykapłani, dla których prawda w ich oczach była jakimś zagrożeniem i którzy trzymali się czego? Ostatecznie trzymali się kłamstwa. Nie? Więc takie dwie grupy, prawda? Jedni, którzy idą w prawdzie, żyją w prawdzie, żyją trzymając się prawdy, a drudzy, którzy żyją bazując na czym? Na kłamstwie. I teraz widzicie, jak się przyjrzeć temu, co się dzieje w dzisiejszej Ewangelii, to bardzo dobrze widać wielkie różnice między kłamstwem a prawdą, bo zobaczcie, że kłamstwo po pierwsze bazuje na jakimś zastraszeniu, na jakimś lęku, jakimś zaniepokojeniu.
Prawda, na jakimś przekonaniu, że coś się dzieje, że jestem zagrożony, że mi braknie, że się coś zawali, że sobie nie poradzę. No, najpierw trzeba człowieka postraszyć, a potem kłamstwo próbuje ci wmówić, że jedyną drogą ratunku, jedynym wyjściem, no to jest właśnie uciec się do jakichś szemranych metod, prawda? Gdzieś tam coś ponaginać, gdzieś coś obejść, prawda, ponaginać jakieś zasady, jakieś prawa ponaginać, no, że się inaczej po prostu nie da. Nie? I kłamstwo zawsze będzie dążyć do takiego przekonania, no, że inaczej się nie da, bo jak spróbujemy inaczej, to się wszystko zawali, to właśnie przyjdzie ta wielka tragedia, którą kłamstwo próbuje nas zastraszyć. Nie? To zobaczcie, że tu już przy grzechu pierworodnym właśnie objawia się ta struktura kłamstwa, że z jednej strony jest straszenie Adama i Ewy, straszenie Bogiem, że jak dalej będą słuchać Boga, no to będzie dramat, to wszystko im wypadnie z rąk, to nigdy nie osiągną pełni i że to właśnie nie mają innego wyjścia, jak tylko puścić Boga i, prawda, rzucić się na owoc zakazany, bo to jest jedyne wyjście, że może ten owoc zakazany to troszeczkę szemrana sprawa, ale to jest jedyne wyjście, żeby ocalić życie, żeby ocalić siebie. Właśnie, więc kłamstwo zawsze ma taką strukturę. Tak szczerze mówiąc, no to idzie w internet, bo mam ochotę o czymś tam powiedzieć. No rano już mówiłem, to teraz też już powiem, bo to tak sobie trochę myślę o rolnikach, nie? Że ostatnio głośno było o rolnikach i zobaczcie, że tutaj właśnie widać dobrze, jak to funkcjonuje, nie? Że no co, no właśnie, że rolnicy produkują tyle dwutlenku węgla, że jak się nie weźmiemy za rolników, to wszyscy zginiemy. No i co prawda szkoda nam rolników, ale nie ma innego wyjścia. Musimy ich tam przykręcić śrubę, bo inaczej wszyscy zginiemy, cała planeta zginie przez rolników, nie? No nie wiem, przez całą historię ludzkości to rolnicy byli tymi, dzięki którym żeśmy w ogóle żyli, bo oni produkowali żywność, nie? A teraz nagle się okazuje, że no jak się nie weźmiemy za rolników, to będzie wielka bieda, nie? Zauważcie, nie? To właśnie tak to wygląda, nie? Że przez całe setki lat i tysiące to rośliny moim zdaniem produkowały, co produkowały? Tlen, a spożywały dwutlenek węgla. A od roku czy dwóch okazuje się, że to się odwróciło, prawda? I przez to, że rolnicy, prawda, tam sieją, uprawiają, to coraz więcej dwutlenku węgla jest. Nawet są sugestie takie, że jak sobie posiejesz rzodkiewkę w ogródku przydomowym, to ta rzodkiewka raczej będzie produkować dwutlenek węgla i cała planeta zginie, prawda? Właśnie, nie? I później ty patrzysz bykiem na sąsiada, bo sąsiad sobie tam posiał rzodkiewkę i ty się boisz, że przez to twoje dzieci się uduszą od dwutlenku węgla. No.
Rozumiecie, nie? No ta struktura tutaj się objawia, nie? Tutaj się objawia ta struktura, że cię czymś zastraszyć, a potem ci wmawiać, no że już trudno, co prawda, no to jakaś taka droga trochę jest szemrana, ale nie mamy wyjścia, musimy tą drogą iść, bo inaczej się nie uratujemy, nie? I to właśnie tak to wygląda. I jest jeszcze taka ciekawa rzecz w kłamstwie, że zobaczcie, kłamstwo straszliwie boi się czego? Czego się kłamstwo straszliwie boi? Prawdy. I kłamstwo będzie zawsze próbowało zamknąć usta prawdy. Zamknąć usta tym, którzy gdzieś tam prawdę mówią, bo tak jak powiedział Jezus, prawda co robi? Wyzwala, nie? A kłamstwo właśnie cię zamyka, nie? I zobaczcie, tutaj też to widać, że kłamstwo jakby tych ludzi tak zamyka, nie? Coraz bardziej zamyka w jakimś takim lęku, nie? O swoje stanowiska, o to swoje uciłane te majątki, nie? Bo jak panujemy nad ludźmi kłamstwem, jak manipulujemy ludźmi kłamstwem, no to właśnie coraz bardziej się boimy, że prawda wyjdzie na jaw i wtedy wszystko stracimy. No to teraz kombinujemy, co to zrobić, żeby prawda przypadkiem nie doszła do głosu. No i się okazuje, że ostatecznie też to widać w dzisiejszej Ewangelii, że kłamstwo ostatecznie kosztuje i to kosztuje słono. Że kłamstwo kosztuje, tak, że jeżeli się idzie w kłamstwo, idzie się w życie zakłamane, to to kosztuje. Kosztuje. Zobaczcie, że za kłamstwo Judasza arcykapłani zapłacili ile? Ile zapłacili Judaszowi? 30 srebrników. A teraz ewangelista mówi, że za kłamstwo żołnierzy to już musieli zapłacić, jak tu jest napisane, dali żołnierzom sporo, już bardzo dużo pieniędzy, nie? Że coraz więcej muszą płacić, żeby to kłamstwo utrzymać przy życiu. Kłamstwo zawsze kosztuje. Prawda, Adam i Ewa jak poszli za kłamstwem, jak dali się poprowadzić kłamstwu, to na końcu obudzili się z czym? Kompletnie z niczym. Nadzy się obudzili na końcu. I tak to jest właśnie z kłamstwem, że zobaczcie, jak człowiek żyje gdzieś tam wierząc w jakieś kłamstwa, idąc za jakimiś kłamstwami, to człowiek ma wrażenie, że mu coraz bardziej wszystkiego brakuje, wszystkiego coraz mniej jest jakby, nie? Właśnie coraz więcej problemów, coraz więcej niezałatwionych spraw, coraz więcej niezałatwionych, niewyjaśnionych rzeczy, coraz mniej czasu, coraz więcej zaganiania, coraz więcej nerwów, coraz więcej lęku, coraz więcej niepewności, coraz więcej szarpania się z życiem, a coraz mniej wszystkiego pozytywnego. Że kłamstwo człowieka tak zamyka, osacza i ostatecznie kosztuje, ostatecznie kłamstwo pozbawia człowieka wszystkiego.
I właśnie dlatego Jezus przychodzi i prosi, wręcz prosi, żebyśmy chcieli dać sobie opowiedzieć prawdę i żebyśmy się dali poprowadzić prawdzie, bo zobaczcie, prawdę od kłamstwa da się odróżnić po tym, że kłamstwo zabiera, kłamstwo pozbawia, pozbawia spokoju, pozbawia radości, pozbawia ufności, pozbawia spełnienia, no pozbawia, pozbawia. Natomiast prawda obdarowuje, obdarowuje wolnością, radością. Co mówi Jezus zmartwychwstały do kobiet? Kiedy one go spotykają tutaj, to on mówi takie słowo hajre, raduj się, radujcie się, radujcie się. Prawda daje wolność, prawda daje światło, prawda daje nadzieję, prawda daje radość, prawda ci otwiera oczy na to, co piękne, co dobre w twoim życiu. Właśnie potem odróżnić prawdę od kłamstwa. Potem odróżnić. I wiecie, zobaczcie, że my niestety jesteśmy bardzo bezradni wobec kłamstwa. Że kiedy przychodzi do nas kłamstwo, to my bardzo łatwo dajemy się wciągnąć w kłamstwo, bardzo łatwo dajemy się wciągnąć w niepokój, w zwątpienie, w nerwy, w jakieś takie zastraszenie. Bardzo łatwo też dajemy się doprowadzić do jakiegoś takiego poczucia bezsilności, bezradności, że co my możemy zrobić i w ogóle, nie? Że nie mamy wyjścia, właśnie bardzo łatwo dajemy sobie to wmówić, że nie mamy wyjścia, że my jesteśmy dosyć bezradni wobec kłamstwa i dlatego właśnie potrzebujemy Jezusa zmartwychwstałego. Bo kiedy widzisz, że cię napełniło jakieś kłamstwo, a po czym poznać, że cię napełniło jakieś kłamstwo? No właśnie po tym, że masz wrażenie, że masz coraz mniej, że coraz bardziej wszystkiego ci brakuje, po tym właśnie, że żyjesz w jakimś ciemnościach, niepokoju, że coraz bardziej jesteś zaganiany, życie jest coraz większą nerwówką, coraz większą szarpaniną, coraz bardziej to nie funkcjonuje. Po tym poznać, że jesteś w jakimś kłamstwie. I wtedy trzeba siąść i prosić Jezusa, żeby ci przywrócił prawdę. No chyba że ktoś lubi tak żyć. Chyba że ktoś lubi żyć w nerwówce, w zastraszeniu, w zaniepokojeniu, w lęku, prawda? Chyba że ktoś lubi żyć właśnie w takim ciągłym szarpaninie i ciągłym zabieganiu w poczuciu, że mi wszystkiego brakuje. No, jeżeli ktoś tak lubi żyć, to spoko, nie? Właśnie na tym to polega, że Jezus niczego nie narzuca. Ale Jezus zmartwychwstały mówi, mogę przynieść ci prawdę, mogę cię wyciągać z kłamstwa, kiedy tylko tego potrzebujesz. Więc właśnie, wiecie, warto sobie zapamiętać, co kłamstwo z nami robi i próbować dostrzegać, nie? Że jak moje życie staje się właśnie takie nerwowe, pełne niepokoju, lęku, szarpaniny, wszystkiego mi brakuje, na wszystko brakuje czasu i w ogóle jestem coraz bardziej taki właśnie rozwalony, to znaczy, że jestem w jakimś kłamstwie, trzeba siąść i prosić Jezusa, żebym na nowo zobaczył prawdę.
A prawda da spokój, prawda da światło, prawda da otuchę. Prawda też pokaże drogi, prawda też sprawi, że zobaczysz wyjścia i zobaczysz przejścia. Dla Jezusa zmartwychwstałego nie ma sytuacji bez wyjścia. Dla Jezusa zmartwychwstałego nie ma miejsca bez wyjścia, nie ma sytuacji bez wyjścia, nie ma takiej sytuacji, przez którą On by nie mógł cię przeprowadzić. I On cię przeprowadzi przez wszystko. Tylko widzicie, jest jeszcze jeden taki haczyk, że jeżeli ja żyję życiem zakłamanym, żyję właśnie wpatrzony, wsłuchany w jakieś kłamstwo, to coraz mniej mogę liczyć na Jezusa. Że zobaczcie, Jezusa spotykają ci, którzy idą drogą prawdy, którzy żyją prowadzeni przez prawdę. Ci spotykają Jezusa. Dlaczego? Bo Jezus jest prawdą. Jezus nie jest w stanie zaangażować się w kłamstwo. Właśnie wiecie, ja myślę, że my bardzo błędnie rozumiemy wszechmoc Pana Boga. My myślimy, że wszechmoc Pana Boga to jest takie coś, że Pan Bóg by mógł każdą zachciankę spełnić od tego. No więc okazuje się, że nie. Wszechmoc Pana Boga polega na tym, że On może zrobić wszystko, ale to, co się mieści w przestrzeni prawdy, w przestrzeni miłości, w przestrzeni dobra. Im więcej jest kłamstwa, tym bardziej Pan Bóg robi się bezsilny i bezradny. Że Pan Bóg jest niezdolny, żeby realizować coś, co jest nieprawdziwe. Jest niezdolny do realizowania kłamstwa. Jest niezdolny do czynienia zła. Po prostu jest niezdolny. I zobaczcie, my bardzo często mamy żal do Pana Boga, że do czegoś tam nie przyłożył ręki, a może właśnie dlatego Bóg nie przyłożył ręki, że On po prostu był niezdolny to uczynić. Bo żeśmy gdzieś dali się zwieść i poszliśmy w stronę jakiegoś kłamstwa. I właśnie na tym to polega, że właśnie im bardziej idziemy w kłamstwo, tym bardziej doświadczamy samotności, tym bardziej doświadczamy właśnie bezradności, bezsilności Boga, który nie jest w stanie nam pomóc. Po prostu Bóg nie jest w stanie wtedy nam pomóc. I że jedyna szansa to jest właśnie w tym, że my wreszcie otrzeźwiejemy, dotrze do nas, że te wszystkie znaki, o których mówię, to właśnie to cały niepokój, nerwówka, bezsens, to całe zwątpienie, poczucie, że wszystkiego mi brakuje, to zalatanie, to że moje życie przeradza się w szarpaninę i gonitwę, że to mnie wreszcie otrzeźwi, że coś jest nie tak i wreszcie zacznę prosić o prawdę i Jezus będzie miał szansę mnie z tego kłamstwa wyciągnąć, wyciągnąć z ciemności, która mnie oszukuje.
Z ciemności, która mnie oszukuje. Więc słuchajcie, módlcie się. Po pierwsze, módlmy się o to, żebyśmy pragnęli światła, pragnęli prawdy. Tak, bo żebyśmy pragnęli prawdy i pragnęli światła, o to trzeba się modlić. Żebyśmy nie chcieli być prowadzeni przez kłamstwo. I właśnie, żebyśmy potrafili dostrzegać te oznaki, że coś tu poszło nie tak i żebyśmy wtedy potrafili o prawdę wołać. Żeby Jezus na nowo nam pokazał prawdę i żebyśmy zobaczyli nasze życie w prawdzie i odkryli, o co tak naprawdę chodzi, zobaczyli drogi, zobaczyli wyjścia, zobaczyli przejścia. Właśnie, nie chciejcie żyć w zakłamaniu, w szarpaninie, w gonitwie, w lęku, w zwątpieniu. Właśnie, nie chciejcie takiego życia. Więc jak twoje życie takie się staje, módl się, usiądź i módl się o prawdę. Módl się o to, żebyś chciał prawdy i żeby Jezus ci tą prawdę ukazał. Amen.